Siemano.
Siemano i widzimy się w drugiej części luźnego strzelania. Tym razem lecimy z petardami pod garkiem.
Tak, lecimy z Piccolo Corsarz sześćdziesiąt sztuk, Tropic N W P K zero dwa zero jeden sześć. To ja sobie zrobię dwustrzałową. Chodź tu, pokaż. Jest dwie petardki, siar, siarka i pod garkiem.
Więc za wysoko nie podbiło.
No to nie podbiję za wysoko.
Chyba sobie luzem postrzelamy z tego.
No. Tu nawet garka nie podbiję. Się sypie z tego. To mam trochę.
Odpalaj sobie to masz w ręce.
O. Nie wypał.
Nie. O, wypluło coś.
No.
Stare petardy.
Możecie zobaczyć, jakie już mam ręce od tych. Pokaż. Całe takie siwe. Odstaje jeszcze siarki. A kolega coś tam organizuje. O! Jedna wybucha z wszystkich moich. Nie wszystko.
O, fajne. Dobra, lecimy teraz pod garkiem. Ja muszę zacząć. Czekaj. Lecimy teraz pierwszą Nitrox petardą pod garkiem.
Ja może trochę dalej będzie odpalać.
Uuu, słabo.
Uuu. Nitrox nie daje rady. Dobra, trochę dalej będę odpalał.
Ale mamy też cięższy garnek. Czekaj, petardy przy tym dalej i tu odpalę, bo tu masz prosto.
No dobra. Dobra. No. Leci la bomba. Od panty. Lecimy. Para.
Trochę
Coś tam da radę.
Ja mam teraz smocze jajo.
O, to może już troszkę polecieć. A jeszcze zobaczyć, czy to N W P, nie? N W P. N W P, jajo.
Pali się.
Smocze trochę mocniej, bardziej.
O!
O! Leciało. Aż się wgniotło. O, polej dalej. Teraz Thunder King, N W P. Stary, dobry.
Półtora grama. Lecimy teraz z Bravo X L.
Transport. Jak na razie szał nie robię, ale to się powoli zaczynają mocne. Brawo. X L. O!
Garek ma.
Ładnie podbiło.
Ty ma, petardę. Pięć.
Teraz T N T dynamit.
Trzymaj.
T N T.
Aż strzela, aż go wypukliło trochę.
O, dokładnie.
Słabiej.
Zaczynamy od najsłabszej do najlepszej. Jak teraz nam się udaje.
Truneo Especial no sześć.
Teraz. Tak, teraz troszkę może polecieć. To trzy i pół grama, ale drugi raz to podbije.
I to nawet wysoko. Leci. Trzymaj.
Leciłem z domu mil P sześć jeden, P sześć trzynaście, a? Czy jedenaście? N. Tyle teraz tylko. To poleci.
Ładny.
No i najmocniejszy.
I lecimy z ostatnią Boom Boom N W P.
siedem gram. Ustań sobie tam. siedem gram, bo muszę tam się schować za górkę.
Dobra.
Dawaj.
Dużo powyżej drzew.
Ładny.
No i to by było kur...